Cześć kochani, witam Was cieplutko, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Ja już się nie mogłam doczekać, kiedy będę mogła Wam nagrać ten film, w którym pokażę Wam, jak wykonać ten naturalny makijaż. I przez słowo naturalny nie mam na myśli tylko tego, że jest praktycznie niewidoczny na skórze, ale kosmetyki, których użyłam do jego wykonania, są prawie w 100% naturalne, organiczne. I jeżeli powiem Wam o składzie ich, to nie będziecie mogli uwierzyć. Większość z nich jest zrobiona z zmielonych, zmiażdżonych płatków różnych kwiatów. Jeżeli macie ochotę zobaczyć i sprawdzić, i sami się przekonać, czy działają, czy można z nimi osiągnąć naturalny, piękny efekt i długotrwały efekt, to zapraszam do oglądania tego filmu. To co? Zaczynamy. I zazwyczaj nałożyłabym teraz podkład, ale jako że ostatnio nie robiłam henny na rzęsy i są tak jasne i wydaje mi się, że czuję się goła, dlatego postanowiłam, że zacznę od nałożenia maskary, co zazwyczaj robię po nałożeniu podkładu, ale mi się wydaje, że to nie powinno sprawić żadnej różnicy. I maskara, którą dzisiaj użyję, jest ta z firmy Pacifica, Stellar Glaze z naturalnymi minerałami, która wydłuża rzęsy, wzmacnia je i moja jest w kolorze Supernova i to jest czarny odcień. Okay. <clears throat> Tak wygląda opakowanie. Ono tutaj między innymi w składzie ma olej kokosowy, wyciąg z rumianku. No i właśnie jak czytałam Wam skład, to przyjrzałam się, że niestety ma też w składzie sorbian potasu, na który ja jestem uczulona i niestety bardzo często tak jest, że w kosmetykach naturalnych on jest używany jako konserwant, a po prostu moja skóra go niezbyt dobrze trawi niestety. Ale już testowałam raz tą maskarę i nic się nie stało z moimi rzęsami, dlatego poświęcę się i dzisiaj Wam też ją nałożę. Także tak wygląda opakowanie i szczoteczka jest gigantyczna, takiej wielkości, z naturalnymi włoskami i aplikujemy. Nie wiem dlaczego, ale z prawym okiem nigdy nie mam problemu, a z lewym zaczęły mi się sklejać, zrobiły się takie pajączki. Ale wiecie co, że podobno w tym sezonie zbliżającym się, wyczytałam to w jednym z magazynów, podobno rzęsy a la pająk będą najmodniejsze teraz, także <laughs> nie wrzucajcie maskar, które Wam powodują, że takie rzęsy się robią. <laughs> Z góry przepraszam Was za wariujące światło, ale słonko chowa się i wychodzi zza chmur, nie może się zdecydować, czy dzisiaj świecić, czy nie. I teraz chcę Wam pokazać trzy próbki podkładów, które zamówiłam w różnych odcieniach, aby wybrać ten, który będzie idealnie pasował do mojej skóry. I już wiem, że ten tutaj w kolorze beige fair będzie dla mnie troszeczkę za ciemny, chociaż może latem powinien być w porządku. Tutaj mamy Natural Fair, który wpada w róż i ten tutaj odcień, który najbardziej mi pasuje, nazywa się Natural Bisque i on jest w żółtym odcieniu i ten pasuje mi w sam raz, chociaż ten jeżeli rozetrę, to też jest całkiem nieźle. Ogromną zaletą tych podkładów jest to, że one właśnie po roztarciu zupełnie ich na skórze nie widać, bo już od kilku dni je testuję i Ten kolor wtapia się ze skórą, także to nie jest żaden problem. Najpierw jeszcze może powiem Wam o konsystencji, która wygląda w ten sposób. To jest taka jak gdyby troszeczkę pianka, nie, czy nie pianka, taka ubita śmietana na tej zasadzie. To jest najlepsze chyba określenie, jakby mogło mi przyjść do głowy. Dobrze by było też, żebym odgarnęła włosy, bo wiem, że część z Was bardzo irytuje to, kiedy wchodzą tutaj, przeszkadzają, ale tak, żeby było w miarę jeszcze znośnie dla oka też. I mówiłam Wam o podkładzie, o tym, z jakich wspaniałych składników jest zrobione. Nie zdążyłam Wam powiedzieć, że tutaj między innymi mamy olej ze słodkich migdałów, organiczny, mamy tutaj aloes, który koi podrażnienia. Ten olej ze słodkich migdałów świetnie nawilża naszą skórę. I zdążyłam Wam też powiedzieć, że moja skóra, zresztą widzicie to pewnie w kamerze, jest niestety pokryta dużą ilością takich drobnych niedoskonałości. I jestem w trakcie badania przyczyn, dlaczego tak się dzieje właśnie z moją skórą. I kosmetyk rozprowadza się na buzi bardzo przyjemnie, możemy do tego używać palców, możemy do tego używać pędzelka, jeżeli chcemy, ale ja po prostu nie chcę marnować go na gąbkę, nie chcę marnować go na pędzel, dlatego nakładam go palcami. Tutaj mamy jeszcze olej z nagietka, który też działa przeciwzapalnie, olej z róży. I to właśnie dzięki temu olejowi ten podkład tak pięknie pachnie kwiatami. Ja nie wiem, czy Wy to widzicie, czy nie, ale podkład wygląda na skórze bardzo naturalnie, praktycznie go nie widać. Nakładając ten podkład, on ma też działanie antyoksydacyjne, to bardziej działa na zasadzie kremu serum, który pielęgnuje naszą skórę i daje skórze takie lekkie rozświetlenie. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Średnie, krycie jest średnie, bym powiedziała średnie do małego, pewnie w zależności od tego, ile warstw nałożycie. Tutaj widzę, że przebijają się moje niedoskonałości w niektórych miejscach, wy też to będziecie mogli zobaczyć i sami ocenić, jak to wygląda. Co mi się... Ja tutaj patrzę sobie w lusterko, także nie obraźcie się, jeżeli nie patrzę do Was w oczy w tym momencie. Co zaskoczyło mnie pozytywnie, to to, że zupełnie go nie czuję na buzi. I tak jak krem wsiąka w skórę i po kilku minutach stapia się z nią do tego stopnia, że praktycznie go nie widać, jest niewyczuwalny. Mam wrażenie, że tak właśnie jest w przypadku tego podkładu. I szkoda, że nie mam korektora z tej serii, ale mam korektor inny naturalny, który chcę Wam pokazać, z którego nie do końca jestem zadowolona niestety. I jest to korektor z firmy RMS Beauty. Świetne opakowanie, słuchajcie, pokazuje, jak wygląda na zbliżeniu. I to jest korektor, który się nazywa Uncover Up. I ja niestety nie znam nikogo, kto mógłby go używać i trochę nie mogłam trafić z kolorem, słuchajcie. I zamówiłam numer 22, ale jest chyba trochę za ciemny dla mnie i powinnam zamówić jaśniejszy odcień. Tak wygląda konsystencja tego korektora, w środku jest bardzo gęsty. Tutaj najpierw może, tutaj widzicie dziurę od mojego palucha i tutaj Wam pokażę na dłoni, jak jest to korektor, który bardzo dobrze kryje. Skład tego korektora jest Bardzo przyjazny, <laughs> 100% naturalny, olej z kokosu na pierwszym miejscu, tutaj mamy też wyciąg z kakao, olej z jojoba, witaminę E, wyciąg z rozmarynu, także można praktycznie powiedzieć, że można by było ten korektor zjeść, jakby się chciało. Ale niestety przez to, że jest na bazie olejów, dlatego też ta konsystencja zmienia się i rozgrzewa się pod wpływem ciepła naszych dłoni, jest dość taki gęsty, kryjący, ale niestety moim zdaniem sprawia, że skóra się trochę błyszczy, niezbyt moim zdaniem przyjemnie i to niezbyt estetycznie wygląda. I pewnie byłby fajny dla osób, które mają wyjątkowo suchą skórę, bo wtedy nie powinien tych suchych skórek podkreślać, tylko je jeszcze nawilżać i pielęgnować. Widzicie, ja mam tutaj jak zwykle ogromne wory pod oczami i w tym miejscu spróbuję go nałożyć naprawdę cienką warstwę i delikatnie postaram się go zaaplikować tutaj na te miejsca, gdzie są zaczerwienione, a na moje wypryski, które tutaj też mam, widzicie, kilka mi wychodzą, do tego użyję jakiegoś cienkiego pędzelka, na przykład tego tutaj z Bobbi Brown, który służy do eyelinera, ale też mi się tutaj całkiem nieźle sprawdzi. I tutaj delikatnie nałożę troszeczkę grubszą warstwę, aby zamazać te czerwoności i tak palcem rozetrę to wszystko. To mi trochę zajmie, dlatego przyspieszę ten moment filmu, żeby nie było to nudno. Tak jak powiedziałam Wam wcześniej, nie jest to mój ulubiony korektor i zdecydowanie bardziej wolę te drogeryjne, bo one po prostu wyglądają lepiej. Nie miałam, może są lepsze, naturalne, ale nie miałam okazji takowego jeszcze znaleźć. I teraz przed nałożeniem pudru zawsze staram się też buzię, szczególnie tutaj w tej okolicy pod oczami, bo tutaj nałożyłam ten korektor, troszeczkę tak delikatnie dociskam i zbieram tą warstwę oleju. Nie z mojej skóry, tylko z tego kosmetyku, który tam się zbiera, bo później to niezbyt estetycznie wygląda. I teraz chcę Wam pokazać kolejny produkt z firmy Zuii, który jest to puder, który może być też podkładem. <laughs> I tutaj skład jest niesamowity. Ja nie mogłam uwierzyć, jakże coś takiego w ogóle jest możliwe. I słuchajcie, na pierwszym miejscu są zmielone płatki róży. Później, poczekajcie, muszę zerknąć, jaśminu, a także rumianku. Też mam tutaj wyciąg z aloesu. Po prostu marzenie. I ja mam odcień makadamia. Niestety na polskiej stronie są dostępne tylko chyba 3 czy 4 odcienie. Na stronie Zuii, nie powiedziałam Wam, że to jest to australijska organiczna firma i od niedawna właśnie można ją znaleźć, zdobyć w Polsce. Na stronie australijskiej odcieni jest o wiele więcej, na stronie polskiej jest troszeczkę mniej, ale domyślam się, że sprowadzenie wszystkich tych odcieni byłoby po prostu jakimś tam, nie wiem, w jakimś stopniu problematyczne i starano się wybrać takie, które najbardziej mogą odpowiadać dla Polek. No i ja mam ten średni odcień, który wygląda w ten sposób.
Nie pachnie płatkami róż. I co mogę Wam powiedzieć o tym pudrze, to dodatkowo podobno jest wodoodporny. Można też go używać jako samy podkład i wtedy polecałabym nałożenie go takim pędzlem zbitym. Efekt, który osiągniecie nim będzie lepsze krycie po prostu miał. A że ja nie chcę w sumie tak zbyt dużego krycia, zależy mi tylko na tym, aby utrwalić podkład, puder, podkład, dobrze mówię, podkład, który wcześniej nałożyłam. Do tego użyję takiego puchatego pędzla i aplikuję go na buzię. I też ma takie same właściwości jak podkład, czyli nie dość, że poprawia delikatnie koloryt naszej skóry, dodatkowo skórę pielęgnuje i w naturalny sposób. Ja jestem po prostu zachwycona tą ideą. I zauważyłam, że wiele filmów z Australii, nie wiem dlaczego tam akurat, nie mam pojęcia, może ze względu na klimat, nie wiem, czy na to, że mają taki luzacki styl życia, że mają bardzo dużo kosmetyków, firm organicznych, bardzo dużo. Tutaj pokazuje się Wam z bliska i widać moje nozdrza, ale inaczej się nie da pokazać skóry. I tutaj, nie wiem, czy Wy to widzicie, ale w miejscu, gdzie nałożyłam korektor, pomimo tego, że dobrze go roztarłam, to tutaj w tym miejscu puder się troszeczkę inaczej przykleił do skóry niż w tych innych miejscach, gdzie był tylko sam podkład. Dobra, teraz kolejna rzecz Zuii. Opakowanie wyglądało w ten sposób, już wyjęłam, bo miałam ogromny <laughs> problem, żeby otworzyć. I jest to róż do policzków w kolorze melon, który jest odpowiednikiem, organicznym, naturalnym odpowiednikiem fantastycznego różu z firmy NARS w kolorze Orgasm, który jest tak popularny. Ten albo Deep Throat, jeden z tych dwóch, i to jest piękny odcień, który może być też rozświetlaczem i zaraz się przekonacie o tym, kiedy nałożę go na policzek. To też skorzystam z okazji i pokażę Wam, jak wygląda skład tego kosmetyku, podobnie jak w przypadku pudru. Są to zmielone płatki, kwiaty, różnych kwiatów, tak? Roślin. I odrobina wystarczy, bo jest to dość intensywny kolor i aplikuję go tutaj na kości policzkowej, rozcieram. I zaraz Wam też zrobię zbliżenie, abyście mogły zobaczyć, że rzeczywiście jest to kolor, który jest duochrome, tak? Czyli zmienia w zależności od tego, jak zmienia się światło, to ten odcień też zmienia troszeczkę poświatę i wygląda inaczej. Właśnie na stronie wyczytałam, że zalecają nałożenie tego różu palcami. Ja wolę zdecydowanie pędzel, bo moje palce jakoś nie są aż tak zgrabne, aby mogły nałożyć ten róż w estetyczny sposób. Jak zwykle w takim filmie makijażowym mówionym mogę się powstrzymać i mówię zbyt dużo. Chyba nie wiem, czy w ogóle ze mną zostajecie do końca, ale macie teraz okazję zobaczyć, jak prezentuje się mój naturalny makijaż na buzi. Ja co raz zerkam tutaj obok na podgląd, czy wszystko wygląda w porządku. Mi się bardzo podoba i oczywiście mam nadzieję, że zostanie na mojej buzi w nienaruszonej kondycji przez wiele godzin, aby mogła się Wam pokazać pod koniec dnia i zobaczymy wtedy, jak się sprawdzają naturalne kosmetyki Zuii i Pacifica, a także RMS. Hej, już jestem z powrotem. Jest późno, po 9:00.
Wcześniej byłam na podwórku z małym, byliśmy razem na spacerze, a dzisiaj wiało, padało cały dzień, nie było dość zimno, dlatego stąd też rozwiany włos. Byłam też w kuchni zapracowana, bo przygotowywałam lasagne, później piekłam ciastka, sprawdzałam w piekarniku, co się dzieje. I zresztą w sumie widać, że tutaj troszeczkę się skóra błyszczy, ale jak dotknę palcem, to nie jest to jakiś taki, nie wiem, nieprzyjemny, żebym tutaj użyła określenia tłuszcz. I wydaje mi się, że jakbym to przy delikatnie chusteczką i już jest lepiej. Chociaż tak jak jest napisane, że ten podkład też daje nam taki delikatny, naturalny błysk takiej zdrowej skóry. Powiem Wam, że cały dzień super się czułam. Zrobię Wam zbliżenie, chociaż przy tym świetle tutaj ciężko widać i mój gigantyczny nos też się wydaje tutaj. Tusz do rzęs też daje radę, nie swędzą mnie oczy, także nie jest jakoś źle. Wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo ładnie. Róż też widać cały czas z błyskiem. Także ja na razie jestem na tak. Oczywiście potestuję troszeczkę dłużej i pewnie zanim ten film się pojawi na YouTube, to będę mogła Wam powiedzieć troszeczkę więcej na temat tych produktów. Także zostawiajcie mi śmiało pytania. Trzymajcie się serdecznie. Pa, pa!